I hasło na dzisiaj? Jadą, jadą, nie śpią, zwiedzają, nie śpią, zwiedzają. Brawo!
Agnieszka mieszka obok mnie, ja o niej marzę i śnię. Moim marzeniem wielkim jest przytulić do niej kiedyś się. Agnieszka nie wie o tym, że ja podkochuję się w niej. Może pomoże kiedyś mi
I wszyscy razem, ho! Czy są tutaj Agnieszki? Czy są Agnieszki? Rączka do góry, czy są Agnieszki? Oj, wszystkie panie są teraz Agnieszki. Brawo!
Bo w moim sercu jest Agnieszka, ona tu niedaleko mieszka. Taka seksowna i zaśmiana, codziennie rano je banana. Bo w moim sercu jest Agnieszka, ona tu niedaleko mieszka. Taka seksowna i zaśmiana, codziennie rano je banana.
No to co, słuchajcie, no dziewczyny za wesół. Robimy powtórkę z rozrywki, czyli pociąg, pociąg, pociąg. Lecimy. No to, to kto będzie prowadził ten pociąg? Jest, jest oczywiście nasza, nasza, nasza. Dobrze, dobrze, słuchajcie, ustawmy się, ustawmy się za, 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 za. Jak mam na imię? Za Anią. Ustawmy się, kochani, za Anią. Lecimy do pierwszej stacji, kochani, jak rok temu. I oczywiście śpiewamy, lecimy. Ustawiamy się, ustawiamy się, ustawiamy się w pociągu, żeby to był jeden, jeden pociąg. Spróbujemy go zrobić tak, jak to było rok temu. Fajnie by było, jakby było tutaj nas jak najwięcej. Ostatnia osoba zabiera oczywiście gości, gości zabiera tutaj.
Nie mieć złęku, chłodne piwko w cieniu pić, leżeć w trawie, widzieć chmury, gołym i wesołym być,
Ustawiamy się, kochani, ustawiamy. I oczywiście refrenik śpiewamy razem.
nic nie robić, mieć nałogi, bumelować gdzie się da, leniuchować, świat całować, Dobry panie, pozwól nam, pociąg z daleka, na nikogo nie czeka.
Jedzie!
Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy,
No i oczywiście zawracamy, zawracamy, czekamy za, za ostatnimi gośćmi, ustawiamy, ustawiamy się. I będzie pierwsza stacja. Zawracamy, jesteśmy już wszyscy, jesteśmy, jesteśmy. Jesteśmy wszyscy oczywiście, super, super. Dobrze, to ja teraz sobie do was wyjdę i robimy powtórkę z rozrywki. Czyli, czyli oczywiście jak zwykle pytanie do Państwa. A może zanim, zanim, zanim będzie pytanie do Państwa, panowie, ustawiamy się w jednym rządku. Panowie, panowie, zapraszam panów tutaj do jednego rządka. Panie oczywiście ustawiamy się w drugim rządku. Nie, nie, w jednym rządku, panowie. Po długości, po długości kostki ustawiamy się, panowie, po długości. Panowie, zapraszam, zapraszam. Panowie, w tą stronę, w tą stronę, w tą stronę ustawiamy się. Dziewczyny ustawiają się w drugim rządku oczywiście. Dziewczyny, przybliżcie się trochę do panów, bo panowie tutaj może... O, jasne, super, super. Czyli panów już mamy. Panowie, panowie i panie, co tańczymy w Grecji? Greka Zorbę. To panie to już pamiętają z tamtego roku oczywiście. Czyli panowie tańczą nam Greka Zorbę, później oczywiście rolę odwrócimy. Rolę odwrócimy, panie nam zatańczą. Oj, coś mi tutaj bateria chyba pada. Czyli panowie tańczymy Greka Zorbę. Panie tylko mogą piszczeć oczywiście, jak mówią <laughs> właśnie mikrofon. Czyli panowie, tańczymy Greka Zorbę. Lecimy. A panie oczywiście mogą zrobić hałas dla panów. Oczywiście tu będziemy tempo zwiększać. I lewa, i prawa, i lewa, i prawa. Panowie, zatańczymy trzy minutki, później panie nam zatańczą trzy minutki. Zwiększamy tempo, zwiększamy, zwiększamy. Panowie, możemy oczywiście się przysuwać, przysuwać do pań, możemy powolutku się przysuwać do pań. I oczywiście oddalamy się, oddalamy się, oddalamy się. Jeszcze minutka, panowie, tak żebyśmy zatańczyli. Lecimy. I...
Brawo, brawo gajewniki, oczywiście i... I... Stop, stop, stop. Panowie, trzy minutki pyknęło, teraz ustawiamy się ponownie za naszą Anią, za, ustawiamy się za naszą Anią, lecimy do drugiej stacji, będzie druga stacja. Panie nam zatańczą, panowie sobie wtedy odpoczną. Ustawiamy się, kochani, i lecimy dalej do drugiej stacji. Śmiało, śmiało, panowie, ustawiamy się. Ustawiamy się za Anią, ustawiamy się, kochani, bo Ania sama leci.
Nic nie robić, nie mieć zmartwień,
Ustawiamy, ustawiamy się.
leżeć w trawie, liczyć chmury, młodym i wesołym być.
Coś się tutaj pociąg roz, rozszczepił chyba. Kochani, dołączamy, dołączamy do wagoników.
Nic nie robić, mieć nałogi, bumelować gdzieś i tak,
No i słuchajcie, śpiewamy głośno, żeby było was słychać.
leniuchować.
Trzy, dwa, jeden. Jedzie!
Z daleka na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy,
I jeszcze raz. Jedzie!
Z daleka na nikogo nie czeka,
I zawracamy, Ania, zawracamy, zawracamy. Będzie druga stacja, będzie druga stacja. Zawracamy, zawracamy. Tak, żebyśmy byli wszyscy na środku parkietu. I stop, stop, stop. Dojechaliśmy oczywiście do drugiej stacji. Oczywiście. Wyjdę teraz też do was. Ustawmy się, kochani, ponownie tak, jak byliśmy przedtem. A, coś mi tutaj piszczy. Ustawmy się ponownie tak, jak byliśmy przedtem. Czyli panowie w jednym rządku, panie w drugim rządku. Panowie sobie oczywiście odpoczywają. Przepraszam, przepraszam, tam panią z tyłu. Oczywiście, panowie, do panów mam teraz pytanie, co tańczymy, co tańczymy we Francji? Kankana oczywiście, to któryś z panów powiedział i któraś z pań. Czyli panowie, wy sobie odpoczywanie, odpoczywacie, a panie, a panie tańczą nam oczywiście kankana. Dziewczyny, oczywiście wierzymy was. Lecimy. Zróbcie panowie jakiś hałas, zróbcie dla pań! Tak jest, zbliżamy się do panów, zbliżamy.
I oddalamy, i oddalamy, i oddalamy. I stop, stop, stop. Panie zatańczyły nam oczywiście też trzy minutki. Czyli lecimy, kochani, do trzeciej stacji. Przed nami jeszcze dwie stacje. Zrobimy cztery stacje. Dacie radę? Słabo. Dacie radę? Dacie radę na pewno oczywiście. Nie kto inny oczywiście, jak nie gajewniki. Lecimy dalej. Ustawiamy się za Anią. Lecimy do trzeciej stacji. Lecimy, lecimy. Ustawiamy się jako wagoniki. Lecimy do trzeciej stacji. Będzie to wolniejszy utworek na trzeciej stacji. To wam tutaj zdradzę.
Nic nie robić, nie mieć zmartwień, dobre piwo
Ustawiamy się, ust- tak jest, lecimy dalej do trzeciej stacji.
leżeć w trawie, liczyć chmury, dobrym i wesołym być. Nic nie robić, mieć nałogi, bumelować gdzieś i tam, leniuchować, świat całować,
Jeśli mamy siłę, śpiewamy razem.
panie Bogu, pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
Wszyscy, jedzie!
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka.
Zawracamy, zawracamy. Ania, zawracamy, zawracamy. Będzie trzecia stacja.
Nie, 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 byle nie do Warszawy.
Zawracamy. I stop, stop, stop. Dojechaliśmy do trzeciej stacji, kochani. I kolejne pytanie. Co tańczymy we Wiedniu? Co tańczymy, kochani, we Wiedniu? Wolny utworek walca wiedeńskiego. I tu koniecznie musimy dobrać się w pary. Jeśli ktoś z Państwa nie będzie miał pary, może zatańczyć pan z panem albo pani z panią. Ale koniecznie wszyscy spróbujmy dobrać się w pary. Śmiało, śmiało. I lecimy walca.
Przy tym utworku oczywiście można troszeczkę odpocząć. Jest to wolny utworek. Walczyka zatem się wykonanie do, do końca. Jeszcze trzydzieści sekundek, jest wolnym utworkiem. Na pewno się nie zmęczymy. Wielkie, wielkie brawa za tego walczyka. Lecimy do ostatniej stacji, czwartej. Czyli, kochani, ustawiamy się za Anią i przed nami ostatnia stacja. Ustawmy się jako wagoniki za Anią, lecimy do ostatniej stacji.
Nic nie robić, nie mieć zmartwień, chłodne piwko w cieniu pić, leżeć w trawie, liczyć chmury, gołym i wesołym być. Nic nie robić, mieć nałogi, bumelować gdzieś tak.
No i zbliżamy się do refreniku. I na zakończenie śpiewamy głośno razem wszyscy.
Świat pracować, dobry panie, pozwól nam.
I jedzie!
Pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
I jedzie!
Pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Nie, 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 byle nie do Warszawy.
I stop, stop, stop. Super, dojechaliśmy do czwartej stacji. Anię oczywiście zapraszam na środek, jako głównodowodzącą. I słuchajcie, dojechaliśmy na festyn tutaj rodzinny do Gajewnik. I słuchajcie, będzie to poleczka odbijana, będzie to poleczka odbijana. Wszyscy jak tutaj jesteśmy, przez kilka sekundek musimy z Anią zatańczyć poleczkę odbijaną. Ale wszyscy, kilka sekundek i odbijamy, i odbijamy sobie naszą Anię. Śmiało! Czy Ania wytrzyma? Ania, dasz radę? No to lecimy poleczkę, śmiało! Raz, dwa, trzy i... A pozostali goście klaszczemy, klaszczemy, klaszczemy. Kilka sekundek i odbijamy sobie Anię, śmiało! Wszyscy goście, kilka sekundek. Po tym pociągu sobie odpoczniemy kilka minutek, bo oczywiście na pewno was zmęczyłem. Kilka sekundek, kochani, wszyscy, wszyscy. Podchodzimy do naszej Ani, podchodzimy. Kochani, wszyscy, wszyscy musimy sobie odbić przez kilka sekundek naszą Anię. Śmiało, śmiało, podchodzimy, podchodzimy do Ani. Śmiało, śmiało. Czy wszyscy zatańczyliśmy już za nią? Czy wszyscy? Rączka do góry, kto nie zatańczył jeszcze za nią? Rączka do góry. Wszyscy, wszyscy, panowie, panowie i panie. Proszę podnieść rączkę, kto zatańczył już za nią. Kto zatańczył? Kto zatańczył? No chyba już wszyscy. No dobrze, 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 dobrze. Dobrze, stop, stop, stop. I na zakończenie, Ania, tak jak rok temu. Masz sześćdziesiąt sekund, masz ostatnie zadanie, masz sześćdziesiąt sekund na przybicie piąteczki wszystkim uczestnikom tego pociągu, jak i gościom siedzącym pod namiotami, oczywiście tam sprzedającymi piwa, nie piwa. Masz na to jedną minutę od momentu włączenia muzyki. Jeśli się nie zmieścisz, powtarzasz konkurencję jeszcze raz. Jedna minuta!
Śmiało, lecisz! czterdzieści sekund, czterdzieści sekund. trzydzieści, dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Udało się, a teraz udało się. Wielkie, wielkie brawa dla nich.